Cześć! Z tej strony Paweł z kanału WpWoo. Dzisiaj Wam pokażę, moi drodzy, na czym polega responsywność strony w Elementorze. Także, moi drodzy, zaczynamy! Na samym początku, moi drodzy, wsadzimy sobie tutaj na naszą stronę parę widgetów. Czyli na przykład jakiś nagłówek, na przykład edytor tekstu, może być przycisk i na przykład jeszcze jakiś damy obrazek pod spodem. No i możemy jeszcze dodać dla przykładu drugą kolumnę i w drugiej kolumnie dam na przykład sobie mapę Google'a. I teraz, moi drodzy, tak, to jest wersja na komputer. Jeżeli sobie tutaj zwiniemy, to tak będzie to wyglądać na monitorze komputera ta strona. Ale wiadomo, że jeżeli tworzymy strony responsywne, czyli dostosowane do urządzeń mobilnych, takich jak tablety, telefony komórkowe, z których jest coraz większy ruch, musi być ona dostosowana do tego i właśnie to jest ta responsywność, czyli dostosowanie strony do urządzeń mobilnych. Jeżeli chodzi o Elementora, musimy tutaj zjechać kursorem w dół, kliknąć sobie na tryb responsywny. Pokazuje nam się, moi drodzy, tutaj widok pulpitu, czyli to jest komputer, widok tabletu oraz widok urządzenia przenośnego. Możemy również tutaj zmieniać sobie skalę lub rozdzielczości, aczkolwiek no to już zależy od nas. Jeżeli klikniemy na tablet, zobaczcie, jak się nasza strona zmieni. Tak będzie widoczna na tablecie. I teraz, moi drodzy, możemy sobie również tutaj, klikając w dany widget i w jego na przykład ustawienia, jak widzicie, tutaj mamy na przykład rozmiar dla tabletu. Możemy sobie zmniejszyć na przykład rozmiar tej czcionki. Zobaczcie, ona będzie tutaj mała. Jeżeli powrócimy do komputera, znowu będzie duża. Także możemy tak naprawdę każdy widget, co więcej każdą kolumnę tutaj edytować. Możemy na przykład sobie, jeżeli mamy kolumnę obok siebie po pięćdziesiąt procent, możemy tutaj sobie nastawić, że ta kolumna ma mieć sto procent. Ta kolumna również będzie miała sto procent i będą one jedna pod drugą, ale tylko na tablecie. Także widzicie, jeżeli chodzi o komputer, jedna przy drugiej, na tablecie jedna po drugą. To samo jeśli chodzi o telefon. Także, moi drodzy, możecie tutaj dowolnie edytować sobie rozmiary, różnego rodzaju inne czynniki, które wpływają na wygląd tejże strony, tak żeby ona odpowiednio wyświetlała się na urządzeniach mobilnych, czyli tabletach, telefonach. No jest to bardzo istotna sprawa, ponieważ tak jak no już wspominałem, coraz większy ruch jest z tych urządzeń, no i warto, żeby ta strona naprawdę dobrze wyglądała na nich. Także, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że już rozumiecie, co to znaczy responsywność i jak ją edytować. A jeżeli Wam się podobało, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapkę w górę, kliknijcie przycisk subskrybuj, a już niebawem kolejne filmy. Także, moi drodzy, do zobaczenia, cześć!